O nowe życie dopytują się i mężczyźni, porwani niegdyś w masowych łapankach na roboty, a teraz wyzwoleni w drugim z kolei obozie. Pytania są jedne wciąż te same. Kiedy i my wreszcie pójdziemy do polskiego wojska? Dzieci patrzą trochę nieufnie. Jest wśród nich wiele takich, które po raz pierwszy w swym krótkim życiu zobaczyli polskich żołnierzy. Wyzwolone obozy pozostają w tyle. Dywizja zaś posuwa się na Wilhelmshaven. I tak z dnia na dzień, z akcji w akcję, dochodzi wreszcie dywizja pancerna do kresu przeznaczeń tej wojny. Pod niebem olowianym od chmur zjawia się dwóch niemieckich parlamentariuszy. Przyjeżdżają do drugiego pułku pancernego i meldują o kapitulacji. To jest już koniec. Tym razem nie wojennym, lecz podróżnym marszem dywizja rusza naprzód. Mija na drogach jednostki nieprzyjaciela zdążające do miejsc koncentracji i internowania. Przechodzi koło miejscowości, do których wojna nie zdążyła dojść walką, a zagląda oczyma zwycięzców. Droga prowadzi do Wilhelmshaven. Przed miastem dowódcy twierdzy i portu, władze cywilne i wojskowe deklarują wobec nowego komendanta miasta, polskiego pułkownika, swą kapitulację i lojalność. Wilhelmshaven leży w gruzach. Wprawdzie dopiero dziś zbliżają się do niego kolumny motorowe zwycięzców, ale przez długie miesiące i lata działało nad miastem i portem lotnictwo sprzymierzonych.
Polacy zjawiają się teraz w samochodach, kariersach i czołgach. Nie tak dawno jednak inni Polacy przelatywali tu nocami w samolotach, niosąc największej morskiej bazie Rzeszy setki i tysiące ton bomb. Tę wspaniałą lotniczą robotę podziwiają nasi oficerowie z generałami Maczkiem i Rudnickim na czele. A kilka dni później do okręgu zawiadywanego przez Polaków przyjeżdża pełniący obowiązki naczelnego wodza, generał Władysław Anders. Dywizja występuje przed nim z całym swym zdobycznym i zwycięskim splendorem. W porcie wita generała kompania honorowa marynarki brytyjskiej. Na niemieckim lotnisku odbywa się polska msza polowa. Dookoła stanęły oddziały dywizji. Dzień jest uroczysty i symboliczny. Z rąk naczelnego wodza żołnierze brytyjscy i polscy otrzymują krzyże Virtuti Militari i Waleczny. Są to krzyże za wspólną walkę, za najwyższą ofiarę w obronie największych ideałów. Za walkę o to, aby siła nie panowała przed prawem, powiedział generał Anders w swym przemówieniu do odznaczonych. Nie może być, jeśli świat ma żyć szczęśliwie, dwóch praw, ani dwóch honorów, ani dwóch moralności. Prawda i honor i moralność jest jedna, tak jak jednym jest życie żołnierza, które on daje ojczyźnie, które on tylokrotnie stawia w obronie wolności i sprawiedliwości.